Dobry wieczór, Aniu.
Dobry wieczór.
Jestem dzisiaj z Anną Szulc, autorką książki Nowa Szkoła i nauczycielką matematyki. I mam do Ciebie, Aniu, kilka pytań. I pierwsze pytanie jest takie: jak się odnajdujesz w nauczaniu zdalnym? Jak się czujesz z tym? Jak się odnajdują Twoi uczniowie? Dwa w jednym, dwa pytania w jednym.
Najkrócej? Dobrze. Dobrze. I trochę dłużej? Nie sądziłam, że tak dobrze, bo nigdy takiej sytuacji nie było, nie miałam takiej możliwości, żeby sprawdzić to. A okazało się, że ta właśnie sytuacja spowodowała, że mam możliwość to sprawdzić i okazuje się, że to jest naprawdę dobrze. Przede wszystkim jestem z moimi uczniami, oni są ze mną, uczymy się matematyki, ale przede wszystkim też jesteśmy w relacji ze sobą, czyli rozmawiamy o tym, co nie jest łatwe, bo tak się porobiło, jak jest, a nie było wcześniej. I przy okazji się uczymy w miłej atmosferze, wszystko jak do tej pory ustalam z uczniami, czyli my robimy tak, żeby pójść do przodu, ale nie za wszelką cenę. Robimy tak, jak sobie ustalimy. Jeśli coś ustalimy i nam nie wychodzi, bo to jest rzeczywiście że nowa sytuacja, więc robimy sobie jakieś badanie, rozmawiamy, po czym zmieniamy, sprawdzamy i jest coraz lepiej. Było dobrze, a idzie w kierunku bardzo dobrze.
A jestem ciekawa, od razu się odnalazłaś w tych wszystkich Zoomach, programach, nagrywaniu, byciu online, łączeniu się z uczniami?
To znaczy, ja mam tego świadomość, że my, nauczyciele, mamy też sporo możliwości nauczenia się od uczniów. I jeżeli chodzi o moje umiejętności, nie miałam problemu z Zoomem, z Messengerem, ale tutaj są ograniczone ilości osób, a ja mam klasy bardzo liczne, więc przez pierwsze 2 tygodnie pracowaliśmy sobie w grupach na Messengerze. Młodzież klasy pierwszej i drugiej sama wymyśliła, że będą liderzy, którzy będą ze mną się kontaktować. Później oni idą do swoich grup, ja się spotykam z nimi w grupach, a po około 2 tygodniach poznałam Zooma, pracuję na Zoomie. Niestety przy bardzo licznych klasach nie jest to najlepszy sposób, dlatego że kiedy się mówi do 30 na przykład 4 osób, nie widząc reakcji tej młodzieży, poza tym, kiedy chcę pracować z nimi w grupach i zaczynam ich dzielić na pokoje, no to się okazuje, że technika zawodzi i czasem po prostu technicznie mamy niełatwo, więc wróciliśmy do tego, że są wykłady na Zoomie, natomiast ćwiczenia są na Messengerze w małych grupach.
A wiesz, jestem też ciekawa, bo wiesz, ja patrzę z perspektywy rodzica i to z perspektywy rodzica ucznia trzeciej klasy szkoły podstawowej. Ty jednak pracujesz z młodzieżą, więc też sobie wyobrażam, że to jest troszkę inny rodzaj pracy, ale jestem ciekawa, wiesz, czy masz feedback od uczniów, jak oni się czują w ogóle z tą sytuacją nauki zdalnej? Czy to jest dla nich, no właśnie, jak się czują w ogóle?
Mam taką informację przede wszystkim dlatego, że ja z nimi rozmawiam. Pierwsza rzecz, którą im przynajmniej raz w tygodniu wysyłam, to słowa jakiegoś, znaczy jakiś cytat, kilka słów miłych. Witam się z nimi i pytam się, jak się czują. Kiedy widzę smutną minę, kiedy widzę na przykład, że ktoś nie był na lekcji, kontaktuję się z nim, dopytuję się, co się stało. I tutaj też wychodzą różne rzeczy, które wynikały no jakby z charakteru czy z osobowości ucznia, czyli nie wszyscy mają łatwość pracy w grupie, nie wszyscy się odnajdują w takiej rzeczywistości, są introwertycy i to już tak jest. Więc z takimi uczniami rozmawiam, dostosowuję pracę w grupach na przykład małolicznych wtedy, znaczy to w sumie to oni sami to robią, ja tylko jakby naprowadzam na taką możliwość. Zdarza się też tak, co jest wiadome, że nie zawsze dla każdego jest dostępny komputer w odpowiednim czasie, kiedy na przykład byłaby lekcja. Więc moi uczniowie mają możliwość pracy w grupach niekoniecznie we wskazanej godzinie, to oni są jakby decydują o tym i niestety, ale pracują dość często po południu. Dla mnie to nie jest problem, dlatego że i tak jestem w domu. Jeżeli ja pracuję z liderami, bo tak naprawdę to są łącznicy, liderzy, którzy pracują ze mną wtedy, kiedy coś potrzebuję dokładniej dojaśnić i albo na przykład na Zoomie nam się niestety albo <laughs> połączenie nie takie było, albo zdarzyła się jakaś sytuacja, która no, wymaga tego, żeby to jeszcze uzupełnić, no to ja przekazuję to tym łącznikom grupowym i później sobie wchodzę do nich na grupy. Czasem, znaczy ja mam tak podpiętego Messengera, że ja mnie dzwoni po prostu, że oni pracują, więc ja tylko pytam, czy nie potrzebują. Czasem piszą, że proszą, żebym dołączyła. Czasem chcą porozmawiać, czasem potrzebują jakiegoś wsparcia, jakiejś pomocy.
Mhm.
No i tak jest po prostu.
A wiesz, też myślę o takiej rzeczy, że bo ty uczysz matematyki, to jest tylko jeden przedmiot, nie?
Tak jest. Mhm.
A jak ty to widzisz? Ja sobie wyobrażam, że oni mają tych przedmiotów ileś tam.
Sporo.
Tak, no właśnie.
Szczególnie ta klasa w liceum, tak, ma dużo, bardzo dużo.
Tak. Zastanawiam się, czy to wygląda tak, że uczniowi ta nauka zajmuje cały dzień w takim razie.
To znaczy powiem tak, to też zależy od tego, po pierwsze, jak sobie uczeń tą naukę zorganizuje, po drugie zależy od tego też, w jaki sposób nauczyciele do tego podchodzą.
Ja myślę, że taka potrzeba, potrzeba zmiany edukacji to była bardzo dawna, natomiast taka możliwość i okazja, jaka się w tej chwili zdarzyła, to tego nikt nie przewidział. I ten dystans, który powinna edukacja nadrobić pomiędzy byłą edukacją a nowoczesną edukacją, to właśnie jest teraz dobrą okazją. I też trzeba rozumieć nauczycieli, którzy na to nie byli gotowi.
Mhm.
I prawda jest taka, że ograniczeń jest dużo. Więc jeżeli jedni przysyłają materiały, nauczyciele, inni spotykają się ze swoimi uczniami, to ja myślę, że to jest kwestia czasu, że to się jakoś poukładało, przynajmniej tak to odbieram. W mojej szkole uczniowie mają różne formy pracy z nauczycielami i radzą sobie z tym. Faktem jest też to, że jak mają cały dzień siedzieć w domu, to przynajmniej mają zajęcie, żeby coś robić, bo prawda jest taka, że to jest dość trudne dla młodzieży, która na ogół lubi mieć swoje kontakty towarzyskie, a tutaj tego się nie da. Więc ja generalnie zauważyłam, przynajmniej w mojej szkole, że te dzieci sobie jakoś radzą, że mają wsparcie. Natomiast różne się, bo też czytam różne opinie na forach rodziców czy nauczycieli, różnie to wygląda. Ja jestem zdania, że zresztą nie tylko teraz, że podstawa programowa jest podstawą po to, żeby w jakiś sposób kierunkować to, czego mamy uczyć, ale to nie jest cel zasadniczy. I szczególnie teraz, w okresie pandemii, umiejętności miękkie, o których się dawno mówi, że to są bardzo ważne umiejętności i kompetencje, dla mnie teraz stały się umiejętnościami twardymi. Jeżeli są umiejętności relacji, komunikacja, jeżeli jest wsparcie, jeżeli jest zrozumienie, jeżeli jest wyczucie, w którym kierunku idziemy, z kim idziemy, bo uczniowie są, każdy jest jakiś, to ja nie widzę problemu i myślę, że edukacja, przynajmniej w moim wydaniu, bym powiedziała, że jest w takim samym stopniu realizowana, jak była stacjonarnie. Także
Mhm. Rozumiem.
tak to wygląda.
A wiesz, jestem też ciekawa, nie chcę mówić źle o nauczycielach, ale chcę porozmawiać o nauczycielach, bo tak jak wspomniałaś wcześniej, jest grupa nauczycieli, którym nie było łatwo się odnaleźć, a być może nawet przez cały czas po tych 4 tygodniach nadal się nie odnaleźli w nauczaniu zdalnym. Jestem ciekawa, czy masz dla nich jakieś słowo wsparcia, jakąś poradę, a jakieś, wiesz, podzielenie się swoim doświadczeniem, w jaki sposób ty to sobie zorganizowałaś. To jest jedno pytanie i jeszcze mam jedno, ale pozwolę ci na nie odpowiedzieć w tym momencie.
Mhm. Więc jeżeli bym miała powiedzieć dobre słowo do nauczycieli, to bym powiedziała to, co mówię do moich uczniów. Że jestem z nimi, że to jest ważne, że my też się możemy uczyć i też trzeba się tego przyznać, że nie wszystko od razu umiemy.
Że uczniowie, kiedy się z nimi rozmawia i mówi się na przykład, słuchajcie, ja miałam taką sytuację, właśnie chciałam im puścić piosenkę taką na początku ładną, z Niskobolanie nagrali. No i niestety, jak im puściłam, to oni mówią, ale proszę pani, a to ma być słychać? Mówię, no tak, nie było słychać. No więc ja mówię, słuchajcie, co mam przycisnąć? A to taki guziczek i tak dalej. Ja mówię, ale wiecie co, ja nie wiem, który guziczek. Dobra, dzisiaj nie będziemy puszczać tej piosenki. Nie pomogli mi w tym momencie, bo też nie chciałam już przedłużać. Więc pierwsze, co zrobiłam, skończyła się lekcja, dzwonię do mojego kolegi Fachmana od Zooma i od razu powiedział mi, w jaki sposób mam to zrobić, już następny raz piosenkę będę mogła puścić. Trzeba się do tego przyznać.
Mhm.
I wtedy uczniowie są, oni się bardzo cieszą wtedy, kiedy mogą pomóc, kiedy mogą zrozumieć. Ja też miałam ostatnimi czasy taką dość trudną sytuację osobistą. Musiałam przestawiać z dnia na dzień zajęcia, bo tak się złożyło. Ja wtedy do nich piszę i po prostu mówię na przykład, że słuchajcie, potrzebuję o tej godzinie, o której byliśmy umówieni, nie mogę mieć zajęć ze względów bardzo ważnych, ale proszę pani, to nie ma sprawy, będzie pani załatwi pani sprawę, będziemy sobie rozmawiać. Czyli jeżeli się z uczniem człowiek komunikuje, jeżeli mówi o swoich trudnościach, jeżeli powie o tym, że nie zawsze ma łatwo, uczniowie, tak jak ludzie wszyscy, reagują naprawdę przyjemnie. Myślę, że dużym powodem do tego, że nie jest łatwiej, że ja pracuję na relacjach, że ja pracuję na umiejętności komunikacji już wcześniej, więc płynnie mi to przeszło. I dla niektórych nauczycieli trudnością może być to, żeby w jakiś sposób nawiązać ten kontakt z tym uczniem, żeby na przykład zadzwonić do niego, zapytać, jak on się czuje. To może być dla kogoś trudne, jeśli tego wcześniej nie robi. Ale ja myślę, że czas w ogóle, żeby w edukacji takie zjawiska miały sens i miały znaczenie, dlatego że to, czego uczymy te dzieci i młodzież, oni wnoszą potem swoje dorosłe życie. Jeśli chcemy być traktowani empatycznie przez ludzi, ze zrozumieniem, życzliwością, no to kiedyś trzeba ich tego nauczyć. A podobno im więcej się ma lat, tym gorzej. Więc warto się zmienić, warto posłuchać, warto. Zresztą dużo dzisiaj jest takich przykładów, gdzie można, bo ludzie publikują różne możliwości, w jaki sposób się edukować, w jaki sposób się wspierać. Naprawdę to jest tylko kwestia jednak przełamania trochę swoich zasad i wejścia w taką rzeczywistość, no, która sprzyja każdemu, i uczniowi, i nauczycielowi. Warto.
Mhm.
Bardzo polecam.
Wiesz, moje myśli też idą
Myślę, że można przede wszystkim.
Moje myśli też idą w kierunku nauczycieli, którzy sami są rodzicami dzieci małych szczególnie, albo dzieci w wieku szkoły podstawowej bądź przedszkolaków. I wiem, bo rozmawiam z tymi mamami, moimi koleżankami, że im jest bardzo trudno zorganizować tę pracę. Że to jest naprawdę bardzo duże wyzwanie i nie tak dawno wczoraj rozmawiałam z moją przyjaciółką, która jest wykładowcą akademickim w Londynie i ma dwoje chłopców w wieku szkolnym. Jej mąż również jest wykładowcą i mówi, że ona czuje, że ona zaniedbuje całkowicie swoje dzieci. Przez to, że zorganizowanie tej pracy i poprowadzenie tych wykładów jest dla niej tak czasochłonne, że ona jest coś za coś, prawda? I obydwoje z mężem są w takiej sytuacji. Więc wyobrażam sobie, że to naprawdę może być trudne. I teraz zauważyłam, że często nauczyciele w komentarzach, tak jak mówisz, gdzieś na forach piszą o tym, że oni nawet myślą podobnie jak rodzice, żeby troszkę odpuścić, żeby to było, że ta edukacja zdalna nie musi być taka intensywna, jaka była w szkole, czyli na te lekcje nie trzeba przeznaczać tych 6 czy 8 godzin tak jak w szkole. Natomiast mają obawy, bo czują się rozliczani, bo czują się przymuszeni do tego, że mają ją poprowadzić w taki intensywny sposób.
No ja nie wiem, dlaczego tak ktoś się może czuć, może nie wiem, ja nie mam takiej wiedzy, że ktoś mnie rozlicza, dlatego że tak jak dla mnie osobą rozliczającą mnie jest mój uczeń, no i jego rodzic pośrednio, tak, no bo w tym momencie, kiedy uczeń nie ma kłopotów, kiedy wszystko idzie jak trzeba, no to jakby też rodzic w jakiś sposób się odnosi do tego, co się dzieje. I jeżeli rozliczanie nauczyciela miałoby polegać na tym, podstawę i ma nadawać dużo materiałów do zrealizowania, to ja się trochę boję efektu. Powiedziałabym, że jestem prawie że przekonana, że to będzie po czasie, kiedy wrócimy do szkoły, wielkie rozczarowanie, bo jeżeli są tacy rodzice, jak mówisz, że na przykład są bardzo zajęci, oni nie mogą tego dziecka wesprzeć, a małe dziecko tym bardziej tego potrzebuje, no bo nie wszystko jest w stanie samo ogarnąć, no to po prostu siłą rzeczy ono nie wchodzi w to, co się dzieje. Są tacy rodzice, którzy żądają tego, bo też tak słyszę takie stwierdzenia, że chcą bardzo dużo, że oni, żeby się nie nudzili, żeby mieli co robić. Różnie to potem bywa, jeżeli chodzi o autorstwo wykonanych tych prac, też słyszę takie różne rzeczy, więc tutaj będzie jakby realizacja pełna albo jeszcze bardziej niż potrzeba, niż wymagana. I teraz są takie osoby, które zostawione są same sobie, którzy, jeżeli chodzi o dzieci starsze, są takie osoby, które nie mają warunków z różnych powodów, no bo jeżeli przez 24 godziny na dobę w małym mieszkaniu <clears throat> są osoby, jest ich na przykład sporo, liczna rodzina, albo osoby, które niekoniecznie są w dobrej sobą relacji, więc nie ma dobrego klimatu na to, żeby tam być, ale też również, żeby się uczyć. Więc to wszystko się składa na to, że po tym 2, 3 czy nie wiem ilu miesiącach, bo nie wiemy, kiedy do szkoły wrócimy, okaże się, że Nie wiemy, w jakim miejscu jesteśmy. Czy to zrealizowanie podstawy programowej, bo ktoś mi kazał, albo ja mam taką potrzebę, jest faktycznie zrealizowana. No bo jeżeli ktoś nic nie robił, albo udawał, że robił, albo chciał, ale mu nie wychodziło i nie zapytał, i nikt mu nie zaproponował pomocy. Przecież ja wiem, jak bardzo uczniowie potrzebują indywidualnie wsparcia, czasem powiedzenia, dobrze ci idzie, żeby zachęcić, żeby zmotywować. Tym bardziej, że w danych warunkach nie ma kija i marchewki.
Mhm.
Dlatego, że jak dziecko nie zrobi tego, co ma zrobić, to tak szybko nie będzie miało efektów, znaczy jakieś tego kosztów ponosiło. Natomiast klasówki, czyli jakieś oceny, no to jak ja słyszę, że osoby się obawiają, czy będą ściągać, czy będą znaczy rzetelnie pisać, no to to wszystko jest, to się wszystko po prostu, to co było w stacjonarnej edukacji, już teraz jest nieaktualne. Więc dlatego to, że my mamy takie przekonanie, że wykonanie podstawy programowej, zrealizowanie wszystkiego, my nauczyciele, no to wtedy trochę wylewamy dziecko z kąpielą, bo mówię, powtarzam, nie zrealizujemy, to ja jestem przekonana i się wtedy dopiero okaże po przyjściu do szkoły, co musimy jeszcze wyrównać albo zostawić te dzieci w takim niewiedzy. A z drugiej strony, no jeszcze już kolejny raz nie dbamy o relacje, kolejny raz no, budujemy mur pomiędzy sobą a uczniem i też rodzicem, że właśnie to się swoją drogą, to się wszystko toczy obok siebie, to nie jest spójne, to nie jest efektywne. Także ja bym doradzała naprawdę tutaj zdrowy rozsądek i przede wszystkim podążanie za uczniami. Jeżeli są relacje, to nie jest takie trudne, dlatego że uczniowie ze sobą też są w relacji, więc oni bardzo wspierają siebie i przez to nauczyciela. Ktoś może mi powiedzieć, to jest niemożliwe, 34 osoby w klasie i że się da to ogarnąć. Da się ogarnąć, ale to trzeba po prostu naprawdę liczyć na to, że się wspieramy, że ten, kto potrzebuje pomocy, to ją znajduje, albo od kolegi, od koleżanki, albo od nauczyciela i wie, że może na nią liczyć. A ten, który sobie radzi, to ma też dobrą okazję, żeby nawiązać te relacje, a jak się w tym pomoże, to samo się dzieje, więc naprawdę dzisiaj ważne są te działania, które sprzyjają każdemu z nas, i nauczycielowi, i uczniowi, bo satysfakcję ma wtedy każdy.
Mhm. Dzięki, Aniu. Dziękuję Ci bardzo. Wiesz, tak sobie myślę, że ja rozumiem po trosze nauczycieli, którzy mają takie obawy, że jak wrócą do szkoły, czy to będzie jeszcze w tym roku szkolnym, czy już w przyszłym roku szkolnym, że zostaną rozliczeni przez dyrekcję, przez kuratorium, przez kogokolwiek z tego, co zrealizowali, nie? I myślisz, że tak się nie stanie?
No ale w jaki sposób można rozliczyć? Czy ja zrealizowałam podstawy, czyli czy wpisałam wszystkie tematy, to mogę wpisać.
Mhm.
Natomiast w jaki sposób to zrealizowałam, jeżeli chodzi o przełożenie na to, co z tego uczeń wie, No to już nie jest w mojej gestii, to nie jest możliwe, żeby ktoś mnie z tego rozliczył, bo uczeń mógł po prostu zwyczajnie siedzieć na lekcji i nic nie robić, zamykać Zooma i zająć się swoją grą na przykład komputerową.
Mhm. A słuchaj, czy nauczyciele wstawiają oceny w tym czasie i robią kartkówki i klasówki?
To znaczy, ja sobie tego nie wyobrażam, ale podobno tak.
Mhm. Ale nie ma jakiejś odgórnej instrukcji, że należy to w ten sposób realizować?
Ja powiem tak. Jak mamy tak ręce i poprosimy kogoś, żeby przełożył kciuki, to czuję dyskomfort. A to jest tylko zmiana dotycząca przełożenia palca.
Mhm.
I już ją czujemy. Natomiast jeżeli chodzi o ocenianie, ja już o tym pisałam w książce, powtórzę to jeszcze raz. Nie ma dzisiaj potrzeby wystawiania ocen. Ocena bieżąca jest za to przepis, jest informacją zwrotną mówiącą o tym, co uczeń ma dobrze, wskazującą na to, co należy poprawić i jak to zrobić. Więc jeżeli ktoś chce być zgodnie z przepisami prawa i do tego jeszcze mieć fajne warunki, naprawdę, do tego, żeby i uczeń się dobrze mógł uczyć, i samemu, żeby mieć satysfakcję z pracy, to dobrze by było nie stosować naprawdę ocen cyfrowych. Takie stawianie ocen dla mnie dzisiaj to jest tylko właśnie jakby nakłanianie albo stwarzanie warunków do tego, żeby omijać ten problem. Zresztą słyszę, że nauczyciel tam gdzieś się żali, że chce kogoś zapytać i w tym momencie ten ktoś znika. No bo nie chce być pytany przy całej klasie, nie chce być pytany przy całej klasie na forum klasy, a nie chce być pytany tym bardziej na Zoomie, bo ty mówisz, że ja uczę młodzież, a ja uczę również małe dzieci, bo bardzo często swojemu bratu czy siostrze towarzyszy mały, mały brat czy mała siostra, z którą się witam i siedzi, bo ona ma za zadanie to dziecko przypilnować w tym momencie, bo mama też pracuje. Mało tego, w pokoju, w którym są zajęcia, są inni ludzie. Mogą być rodzice, może być rodzeństwo. Może z ciekawości posłuchać ktoś chce, co się dzieje. To ja naprawdę rozumiem kogoś, że ktoś nie chce odpowiadać, bo przecież nikt nie jest anonimowy, bo na każdym okienku jest napisane, kto to jest i nikt nie będzie ryzykował tego, żeby źle wypaść. Więc natomiast jeżeli się zrobi taki sprawdzian czy taką klasówkę, kiedy ktoś będzie mógł ściągać, a nie ma się relacji, nie ma się współpracy, no to pewno ci uczniowie będą z tego korzystać, więc nie warto takie rzeczy stosować. Jak się jest z uczniami w relacji, to uczniowie wiedzą jeszcze lepiej niż my sami, na co umieją i czego jeszcze nie umieją. Moi uczniowie teraz w bardzo wielu przypadkach robią sobie lapbooki.
Zrobią mi zdjęcia, bo akurat kończę w klasie pierwszej, w klasie drugiej dział, zrobią mi zdjęcia, porozmawiamy sobie na temat zdjęć, bo my pracujemy w ten sposób, że jak zrobią, to zrobią, a co będzie niedobrze, no to będziemy mówić, czy to jest dobrze i o tym, znaczy to jest informacja zwrotna, będą sobie rysować kwiatki, chmurki. Natomiast ocenę to my sobie porozmawiamy sobie, jak uważasz, na ile oceniasz swoją pracę, na ile oceniasz swój wkład pracy, na ile swoje zaangażowanie. Jeżeli ktoś na przykład mi powie, a ja mam jakąś tam powiedzmy swoją wizję i na przykład powie mi, że niżej, to ja powiem, a co byś jeszcze zrobił na przykład, żeby było wyżej? I jak on mi to mówi, to ma tego świadomość, więc ja za to, że ma świadomość, za to, że sobie sam wybiera, umie sobie skategoryzować, że on nie chce mieć już tej piątki, ja mu ta czwórka wystarczy i on tak uważa, a wychodzi, a mówi mi 3+, to ja wtedy stawiam czwórkę. Co mnie to kosztuje? Natomiast jeżeli jest taka sytuacja, że ktoś labooka nie chce zrobić, robię sobie z nimi zadania, oni sobie robią sobie zadania, mogą na przykład w czasie pracy pokazywać mi, że zrobili więcej. Daję możliwość taką, no robiłam akurat funkcję trygonometryczną, nie dla wszystkich to może będzie jasne, ale mówię, słuchajcie, oprócz tangensa, kotangensa, sinusa i kosinusa są jeszcze inne dwie. Kto się tym zainteresuje, kto będzie miał czas, może to zrobić. Przysyłają mi, a fajnie to było porysować, proszę bardzo, dobrze mam zrobione i tak dalej. Więc to nie dlatego, że mam mieć ocenę, tylko dlatego, że ja jestem z nim w relacji i go zainteresowało i to robi. I ja mam obowiązek, i tak samo wszyscy uczniowie, naprawdę postawić tylko jedną ocenę cyfrową na koniec roku. To nie jest czas teraz na stawianie ocen. Teraz jest czas na współpracę, na wsparcie, na informację zwrotną, na to, żeby podążać za uczniem, co dla nich jeszcze jest trudne. Szkoda czasu i naprawdę, jeżeli ktoś ma ileś klas, ilość tych uczniów i miałby te klasówki sprawdzać, to szkoda czasu nauczycieli, bo my też mamy swoje rodziny, swoje sprawy, więc organizacja pracy, która pozwala każdemu żyć i każdemu w jego warunkach funkcjonować i na to jest przestrzeń, na to są warunki, dają zupełnie inną jakość pracy, także ja nie stawiam ocen.
Rozumiem. Dziękuję, Aniu.